To jest też dyrektorem ośrodka i chciałbym, żeby nam chwilę opowiedziała o swoim doświadczeniu ze współpracy z Bankiem Żywności, ale też o tej społeczności, na rzecz której ta pomoc jest niesiona.
Nasza fundacja od lat współpracuje z Bankiem Żywności. Za każdy dar serdecznie dziękujemy. Nasza fundacja obejmuje ponad czterysta osób, czterystu podopiecznych. Są to przeważnie ludzie starsi, niepełnosprawni, schorowani. Ma, prowadzimy dwa ośrodki. Mamy sto osiemdziesiąt osób u nas leżących. Gotujemy obiady też dla osób potrzebujących, osób ubogich, które przychodzą z dzielnicy Targówek. Jednocześnie mamy u siebie w swojej placówce, placówce około sześćdziesięciu wolontariuszy. Są to osoby osadzone, kobiety i mężczyźni, którzy pracują na rzecz drugiego człowieka. Pracują charytatywnie, w związku z tym im pomagamy w sposób taki, że dostają ciepły posiłek, śniadanie, obiad, kolację. Wspieramy też ich rodziny, bo najbardziej odczuwają rodziny osadzonych, bo to są dzieci, które zostawiły, zostawili ojcowie, zostawiły matki. I te rodziny też wspieramy i paczkami, i różnymi artykułami spożywczymi, w jaki sposób tam możemy im po prostu dostarczyć. Jednocześnie wsparcie trafia do rodzin najuboższych. Rodziny najuboższe przychodzą do nas na posiłki. Osoby, które nie mogą do nas dotrzeć, po prostu dajemy prowiant w postaci artykułów spożywczych, owoców i warzyw. Też wspieramy rodziny wielodzietne. Owoce i warzywa, które otrzymujemy z Banku Żywności, ponieważ mamy codziennie sześćdziesięciu wolontariuszy, w związku z tym owoce są natychmiast i warzywa przetwarzane. Mamy ponad dwadzieścia pięć zamrażarek, mamy dwie duże chłodnie, które mają ponad pięćdziesiąt metrów kwadratowych, mamy gdzie to schować, mamy sześćdziesięciu wolontariuszy, którzy po prostu to przetwarzają. Ostatnio dostaliśmy gruszki, które posuszyliśmy już na Wigilię, bo na Wigilii mamy ponad pięćset osób. W związku z tym gruszki zostały posuszone, powidła zostały zrobione, żeby były do naleśników. Część owoców zostało zamrożone, żeby po prostu było na kompody. To samo zrobiliśmy z jabłkami. Pomidory też suszymy, przerobiliśmy wszystkie przetwory, kapustę ukisiliśmy, także wszystko sposobem gospodarczym i pracą wolontariuszy wykorzystaliśmy po prostu dla naszych podopiecznych. Natomiast wszystkie sezonowe owoce gromadzimy, gromadzimy w zamrażarkach, gromadzimy tam, gdzie możemy, co nie zdążymy na bieżąco zjeść, po prostu żywność nam się nie marnuje, wszystko zamrażamy, chowamy w chłodniach, suszymy, żeby wszystko wygospodarować. Bardzo dziękujemy Bankom Żywności za taką pomoc. Jest to naprawdę uzupełnienie diety dla osób biednych.
Jedna osoba, która ma pieniądze, jakikolwiek mały grosz, kupuje chleb, nie kupuje owoców i warzyw. To jest uzupełnienie naszej diety. Bardzo dziękujemy za okazaną pomoc.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Banki Żywności.